Mowa kontra sprzedaż. Jak stworzyć efekt wow podczas mówienia w percepcji słuchaczy? Coraz większą rolę w budowaniu zaufania, rozpoznawalności oraz nowoczesnego content marketingu odgrywa podcasting. Podcast to mowa. Jak więc przyciągnąć mówieniem słuchaczy? To kluczowe pytanie, ponieważ mowy jako narzędzia w sprzedaży używamy na każdym kroku. Cold call, prezentacja, podcast, wideo, network. Wskazówki. Wyobraź sobie odbiorcę w pozytywny sposób, jako na przykład kumpla, myśl o pozytywnych emocjach takich jak radość, ciekawość oraz przyjaźń. Ćwicz dykcję, mówiąc trudne wiersze. Ćwicz dużo, a efekty będą zaskakujące. Moduluj głos. Szukaj takiej modulacji, jaka najlepiej pasuje do Twojego głosu. Podpatrz, jak robią to inni. To buduje efekt podświadomy w odbiorze i decyduje o tym, czy wytworzycie pozytywne emocje, zaufanie, chemię u klienta. Daj znać w komentarzu, na ile głos danego mówcy wpływa na to, czy słuchasz danego materiału dalej lub nie i czy znasz kogoś, kto tak przyciąga głosem, że nie chce się przestać słuchać.